Nowa klatka właśnie tutaj jest robiona. E, od dziadka wziąłem podest. E, w sumie dał mi. E, tutaj od e, nagarki było, więc tutaj przeciąłem. E, z garków taki e, jakby półeczka, szafeczka, coś takiego tutaj. I to trzymało. A tak to, e, to wziąłem. Górę też od dziadka, natomiast e, to tutaj to od drugiego, ponieważ na słomie miał. Więc to zacząłem robić, bo z tej klatki to raz gadam z kupującym na temat królika, co i jak chce. Patrzę, nie ma królika. Wystraszyłem się, że mi uciekło gdzieś tak pięćdziesiąt złotych. E, w sumie, bo ten, e, tam hodowcy go łap... chcieli złapać, a ja go złapałem i, e, i nie uciekł. E, z tego to takie grube jest e, panele. Trzeba było zrobić. No w sumie cała ta klatka jest ze słomu, tylko trytytki były potrzebne oraz e, e, te kleszcze do drutu. I to się zaczęło robić. Większy otwór trzeba zrobić. E, ten otwór to jeszcze się zastanawiam, z czego e, to robić. Ale dwa razy większy od tego, ponieważ słabo się go otwiera. Więc myślę, żeby tutaj wyciąć to, tu i będzie taki podwójny, że tutaj się otwiera i tu.